Hej, cześć, witajcie, z tej strony Michał, a to kolejny odcinek na moim kanale. I dziś robię coś, czego dawno nie robiłem, czyli nowości z Fortnite'a. Postanowiłem to zrobić, ponieważ chce mi się i testuję nowości na tym kanale. Zatem, jeżeli wam się ten film spodoba i byście chcieli więcej tego typu, może akurat nie z Fortnite'a, tylko z jakiejś innej gry nowości, nowe update'y, w którą gram i którą mam, możecie mi napisać w komentarzu. No i zaczynamy od pierwszej rzeczy, czyli nowego bossa, którego zabijecie, to dostaniecie nowy mityk, który pozwala wam być niewidzialnym, oraz MK7, która wróciła. Zatem pokażę wam, gdzie go możecie wyeliminować oraz jak mniej więcej te rzeczy działają. Lecimy. Dobra, dzień dobry Polska. Lecimy, nie śpimy. Na tej miejscówce po jakimś czasie spawnuje się boss. Zatem lecimy, nie śpimy. Dziecięca wiara, może nie może. Lecz kto ciebie pytał? Dobra. A perfect landing. O, tu jest ten boss. Zatem szybko muszę zabrać sobie jakąś broń i go wyeliminować. I go wymordować. <gasps> O, właśnie o tobie, właśnie też o tobie mówiłem, Spaziku, ale no. Hej. No. Why won't you die? Dobra. Gdzie poleciał mi boss? Tu jest. No. He's mine. I said he's mine. Dobra, szybka eliminacja. Widzę jeszcze jednego chłopa, który... Hop. Tutaj. Hej, przyjacielu mój. <laughs> Wyleciał! Oh shit. Here we go again. W chowanego się chcesz bawić? No.
Nie gałganie. Gdzie jest mój... Tu jest mój bot. Hej. No, zatem o tych mitykach mniej więcej mówiłem. Dzięki pierwszemu stajecie się niewidzialni i możecie <laughs> zrobić emotki, które dziwnie wyglądają, jak jesteście niewidzialni. Patrzcie, <laughs> krople spadają z nieba. Zatem może to wprowadzić dużo trollingu, mam nadzieję, ponieważ sam lubię trollować innych. Zatem przejdźmy do naszej drugiej rzeczy, czyli Spaziora. Druga rzecz to legendarny, można powiedzieć, że epicki powrót Spaza! Tak, to wszyscy, to coś, na co każdy czekał, lecz to nie jest do końca Spaz, o ile to mogę nazwać. Bo to nie jest do końca Spaz, to jest zupełnie nowa pompa z wyglądem Spaza. Powiem, zobaczycie, o co mi chodzi, jak wejdę do gry. Zatem lecimy. Dobra. <laughs> Z jakiegoś powodu na sam start tej gry dostałem rzecz, o której chciałem wspomnieć w drugiej części. Zatem widzieliście, o co mi trochę chodzi ze Spazem. Trochę został znerfiony. Acz dalej to jest dobra pompa. Dalej to jest bardzo dobra pompa. Najlepsza, jaką <laughs> możecie znaleźć. W sumie. Ale no, został lekko znerfiony. O. Come here. Come here. I bones. Bonk! Ach, jakie to było piękne. Piękny bonk! Takie idealne, bym powiedział. Bonk. Hop. Dobra, to biorę i mam gdzieś to zanieść. Gdzieś, lecz nie wiadomo gdzie. Gdzie Kubuś Puchatek siedzi sobie. O, zapomniałem. Nie no, wszyscy raczej pamiętają o raptorach. Zatem pozwólcie wam, że jeszcze trochę zademonstruję, jaki trolling możecie tym wykonać.
Jestem raptorem, jakie straszne. Jestem samym raptorem. Jestem raptorem bez jeźdźcy. Dobra. Kończąc trolling. Jest prawidłowe. Oczywiście enemy. General Kenobi! Nie ta emotka, kurde. Tylko ta. Dziękuję bardzo. Hej! Kurde. Mój aim jest przepiękny. Chciałem wspomnieć. Why won't you die? Dobra. I jeszcze o jednej rzeczy chciałem wspomnieć, tylko nie wiem, czy obecnie ją znajdę. Jak znajdę, to o niej wspomnę. Ale na razie nie. O, tam jest, to tam jest, tam jest zjawa. O, widzę, o, widzę, o, widzę zjawę. Tam jest, to tam. Kurde. I bones. Hej. I am deaf. Straight up. Czy tu coś jest ciekawego? Poza skrzynką? Czemu mi ta rzecz nie wydrapia? Dobra, poszukam tutaj. Dobra, zatem czas wspomnieć chyba o tej specjalnej snajperce i pokazać wam, jak ona działa, kiedy dopadnę ją w swoje ręce. Przedostatnia rzecz to nowa, wybuchowa snajperka. To na co... Czyli co, snajperko pompa można to nazwać. Połączenie snajperki i pompy. Dobra, zatem jak już usłyszeliście o tej snajperce, której przez ten cały czas próbowałem, którą przez ten cały czas próbowałem znaleźć, no to No cóż, mogę zacząć próbować. To jest jakaś szansa, że tą snajpkę będę miał. O, gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest ta snajpka? To jest mój ulubiony PM, ale nie o tym mówię. A! Czemu jak czegoś szukasz, to jest to trudniej znaleźć? Dobra, niewidzialność tam. Niewidzialność time. Taran, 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 taran. Którędy się stąd wychodzi? Hej! Którędy, którędy, ja się pytam. A tędy, tędy jestem geniuszem. Hej! Ach. Z tego może mi... O! My name is Optimus Prime. Hops. Dziękuję za Optimusa. Nie wspominam o niektórych rzeczach, jak na przykład o tej broni, ponieważ każdy już o nich wie, okej? Dosłownie każdy. Zatem dlaczego mam o nich wspomnieć? Wow. Dobra, lecę, nie śpię, dziecięca wiara. Może, nie może, kto ciebie pytał. Czy mój raptor umarł? Guess he's dead now. Oh well. Time to get another one. Hej. Od teraz masz na imię Rapi. Bo czemu nie? Enemy capturing the control point! Proszę, niech stąd będzie ta snajperka. Dobra, w tym czasie sobie usiądę. Bo czemu nie? W tym czasie możecie jakąś głupią rzecz napisać w komentarzu, którą przeczytam. Jak macie dowcip, to możecie napisać, bo chętnie bym się pośmiał.
To jest ta snajperka. Nie, to jest... Czemu nie dostaję tej snajperki? To jest takie irytujące! Okej, mam nadzieję, że to nie glitch i dostanę z tego snajperkę. Okej! Najwyraźniej teraz się tutaj po prostu takie rzeczy respią. Beka by była, gdyby to był Decepticon, który się teraz transformuje, mnie zabija. Wiecie co? Odkąd dodali tą kooperację, nie wiem, czy czegoś takiego mam się spodziewać, zatem na wszelki wypadek. Proszę, wypadniesz, snajperko. Kurde! Czemu mi nie wypada? Nie! Myślałem, że stracę swojego raptora, bro. Okej. Dobry aim. Dobry aim, I guess. Nie widzisz mnie, jestem niewidzialny, nie masz prawa mnie widzieć. Nie masz prawa mnie widzieć. Po prostu nie masz. Nie masz prawa! You can... O hej. O hej, to do ciebie to miałem zanieść przez ten cały czas. There is a darkness coming.
Po prostu sobie przejdę niezauważalny. Jakim cudem oni tyle osób już zabili w tym czasie, a ja dalej tej snajperki nie znalazłem? Jak to działa? Jak to działa? Nie wiem. Okej, I see what they doing. They are fighting. They are fighting. They are fighting. Nie jestem waszym wrogiem i nie chcę być waszym wrogiem. Tak! Tak, to jest to, nie mam klucza. Nie mam kluczy, może ten chłop będzie miał. Gdzie oni się strzelają? O, tak, tutaj jakoś. Hej, masz klucze? Masz klucze, dziękuję. Bardzo się przydajesz do tego odcinka. Zatem kolejna rzecz, to jest to. Otóż to jest snajperka, która wybucha. Mniej więcej tak to działa. A ja potrzebuję się uleczyć, bo ktoś tu idzie. Chcę z tym gościem walczyć, ale come on, nie wiem, gdzie on jest. Czy mój raptor się do mnie po prostu przeteleportuje? Nie, po prostu zostanie bezpański. Nie, on tam dalej jest. Okej. Oto to bot. Ja gałganie, ja myślałem, że to gracz, na którym będę mógł to przetestować.
Ale to jest gracz, na którym mogę. To jest gracz z dobrym aimem! Kurde. Dobra, czyli w skrócie widzieliście na tym bocie, na czym to polega. A następna rzecz to. Teraz ostatnia rzecz, którą ja chcę wam pokazać, to nowa transmisja od Optimusa Prime'a. Zatem wyląduję sobie. Ups, przygłaśniam to.
Ci, którzy żyli tu dawno temu, odkryli sekret skryty wśród gwiazd. Poprowadzą cię pozostawione przez nich artefakty. Na tej wyspie znajdziesz wszystko, co będzie potrzebne do badania gwiazd. Ci, którzy żyli tu dawno temu, odkryli sekret skryty wśród gwiazd. Poprowadzą cię pozostawione przez nich artefakty. Na tej wyspie znajdziesz wszystko, co będzie potrzebne do badania.
Okej, to już. Dobra, czyli po prostu się powtarzał i powtarzał te raz, a ja myślałem, że on jeszcze, że Optimus Prime ma jeszcze coś ważnego do powiedzenia, jedną z tych swoich słynnych już jedną z tych swoich już słynnych przemów. Ale jak nie, jak nie, szkoda. Bo liczyłem trochę. Mam nadzieję, że na koniec <laughs> sezonu to zrobi. Hi, nie masz nic mi ciekawego do zaoferowania. Wait a minute. Nie, dalej nie miał. Dobra, widzowie. B, b, b. Hi there. Pong. Chodź tu. Pong! Czemu nie dostałeś pąka? Co mi masz do zaoferowania? Dosłownie nic. Wow. Ech.
Proszę spaz. Czemu nie mam spaza? Hop, klucze. Może będę w stanie wam, o ile jest ta snajperka tutaj jakoś, tak będę wam w stanie pokazać, jak ta snajperka działa. Dobra. Tylko będę musiał znaleźć przeciwników. Z czego już się robi lekki problem. Nie no, to nie jest taki lekki problem. Czy ja zaliczyłem to, żeby ze spaza jakiegoś się zabić? Tak. Well, yes, but actually no. Lecimy, śpimy. Kurde. Dziecięca wiara. Może nie może, lecz kto ciebie pytał? Dobra, biorę to. Bro! Bro! Czemu jak potrzebowałem tego znaleźć, to nie byłem w stanie. A teraz jestem. What the man? O, spas. Mam wszystko, czego potrzebowałem. Mission accomplished. O, i mogę... Zatem tak mniej więcej ta broń działa. Fajnie, co nie? Trochę OP, co nie? Otóż tak. Dobra. Hej. I don't need this Fortnite Battle Pass. Co? Kurde. Oczywiście, że tak. There once was a squad that ready up. Da, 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 nie pamiętam dalszego ciągu. Zatem da, da. O! Jakim cudem oni tego nie wzięli? Jakim? Czemu to się... Czy to się... Czy ja dobrze zauważyłem, to się nazywało Power Rangers? O, tak blisko byłem śmierci. Wow. Fajny domek. Mam nadzieję, że nikt go nie obrabuje poza mną.
Fajny domek. Mam nadzieję, że nikt go nie spali. I boost. <laughs> O Boże, jakie to jest dobre. Zatem kontynuując, mam nadzieję, że nikt a nikt go nie spali i będzie bezpieczny na wsze czasy. Tyle, że tak naprawdę nie. Mam gold, gold. Jeszcze więcej golda. Czyli w skrócie to, czego potrzebowałem. Fortnite Battle Pass. I don't need this. I need this. Fortnite Battle Pass. I need this because Optimus Prime fully on my PC. Because I need to get that Optimus Prime in Fortnite Battle Pass. Fortnite Battle Pass. I just boom at my... I just eat a sandwich. Obama sandwich is really good, good. So I going to eat it. Da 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 dan dan da da dan. Fortnite Battle Pass. I need this because Optimus Prime. I have a good PC and I need to get that for... Poczekajcie, widzowie. Dobra, zatem tak, zanim ja to nagrywałem, jeszcze nie było tego update'u. I myślałem, że zakończyć odcinek, zatem zrobię wam szybki przegląd z tego update'u. Jedyne, co się zmieniło, to wróciły wszystkie bronie, rzeczy z letnich eventów, jeszcze nic poza tym surfem, co go rzucasz, są zadania Miauśniaka, gdzie w jednym mówi Kill yourself now! I mniej więcej tylko tyle się stało. A ja dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym.